one little detail didn't you partner what <laughs> three months face it genius you've been played oh really hey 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 jackass you're ruining the show here ah oh, what a shame ah, yes, he's sorry. So we, i really can't leave you alone for a minute oh man am i glad to see you how you doing kid uh, i'm doing just great so i had to grease a few palms did go through the rest of your money and a good chunk of my own, but hey eh, ah, Jesus, you stick. Yeah, spUB. not half as bad as that cigar. Ah, yes, you Hello, Nate. Oh no. No. Now wait, no, wait a second. Sully, kick her out and shut the door. We're safer in here. Just so wait a goddamn minute. Hear her out. Thank you, Victor. Yeah, no offense, Sully, but you're not exactly the best judge of character, especially when it comes to women. Fair enough. All the same. Dear God. Oh, no, it's not that bad. Look, I have my own bucket. Mm. Last cell I was in, eight of us had to share. Listen, Nate. You know something I really appreciate you dropping by? But if you and Flynn hadn't screwed me over in the first now, place, I wouldn't have been rotting in this shithole for listen, the last three Nate. months. So excuse me if I'm not just, you know, leaping into your arms. I had nothing to do with it. Right. I told a po you to co by inaczej przyszła? you're not gonna listen to me. Screw this. Nate. They found the ships. In Borneo? Yes. And the Chintamani Stone? How do you know about that? Do you really think Flynn could have figured that out on his own? All right, good point. No, they haven't found it yet. What do you mean, they? Flynn and his client, Nazarevich. You know, the Nutcase. They've been working together all along. All right, then. Mm -hmm. If they haven't found the stone, that means there's still time. You're gonna get us into that dig site. We're going to snatch that treasure right out from under them. They'll never see it coming. And we'll pay back some bitch. Dobrze powiedziałeś, Ah, Mirro. Hello. hello. There's nobody more important you. to this channel than me. It's hello, and thank you for following. Well, well, welcome. Exactly. Thanks. Sully, listen to this. In the kingdom of Shambala lies the most precious thing to be found in all the world. A perfect raw sapphire of the deepest blue. Larger around than the reach of a man's arms. Oh, that's gotta be worth millions. Hundreds of millions. And you say there's more of this? Loads more. Lazarovich paid to top. Our community the of the grows. been counting on Flynn to find it for him. It's no wonder he hasn't had any luck. If I can get a look at Lazarovich's files, I can find that stone. But hang on a minute, cowboy. That's easier said than done. files No tak cicho siedzicie. czy ja That's to jestem I aż taki nudny? Czy in ja, mam, ja, mam, ja, mam cały, ja mam wszystko cały czas mówić, From no nie dajcie no spokój. Ok, I see where this is going. E, Mieszkałem za granicą. E, przez e, dwa lata w Izraelu, e, rok w Jordanii, troszkę w tym. E, troszkę w, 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 w Anglii. I, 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 I przez bardzo długi czas tylko w zasadzie jeździłem i tego. No wiesz, wiadomo, też na studiach się uczyłem w szkole średniej, ale tak naprawdę to za granicą będąc.

all right first one set don't touch the button this one <laughs> I set all the charges <laughs> just I... hit the detonator and it's <laughs> showtime they'll never know what hit them just be careful nazarovic has got his men posted all around the perimeter <laughs> Od dwóch no, można już no, no. chyba nosić trzy lub cztery bronie Od dwójki, tak? A ja myślałem, że... A zaraz zobaczymy. Zresztą zaraz zobaczymy jak dojdę do tego momentu. Aaaa, Jak dziwka w kościele. <litru> <grymanie> <grymanie> <bütün> <grymanie> No, a gdzie on poszedł? Ja myślałem, że on dziś poszedł tutaj ten, ale zrąbałem. Zresztą tutaj chyba nie było możliwości. Po cichu, z załatwienia ich. Drop your weapons! Kurczę. Nie, tutaj jest ktoś na górze jeszcze. Można, można. Nie, no jeszcze chyba nie potrzebuję podpowiedzi. Wydaje mi się, że jeszcze wiem gdzie iść. O, mamy AK. Eee, może, ale trzeba umieć. Plus w tej części takiej okazji jest kilka. No zobaczymy. Ciach. Ciach. jedziemy. Okej, okay, teraz... A, miałem popchnąć kamień. Okej. Okay. No dawaj, Nate. Nie żartuj sobie, że takiego kamienika nie poptasz. My viewership. keeps this channel alive there is nobody more important this to this channel than me son hello uh, hello and welcome on the stream thank you for following O, jeszcze jeden dawać mi broń do tego, czy znaczy się naboję do Okej. Okay. ciach, ciach.

No chodź, podejdziesz tutaj, ale ma krótką twarz. Okej, okay. Został nam jeszcze jeden. O, kurde, oj, oj. Ale kurde, nie umiem na... Beznadziejnie na tym padzie strzelam. Okej, okay, gdzie były te? A nie, nie chcę. Daj, oddajcie tamtą. Tutaj, tutaj nie było jednego ładunku do podłożenia gdzieś przypad... przypadkiem. A, tutaj, nie? Tutaj wygląda jakby był ładunek, ale nie jest, okej. Okay. Będzie zima. A, okej. Okay. No właśnie tak coś, coś pamiętałem. Top rider! Gdzie on jest? A tutaj. Tam się chowasz. Okej, okay, wszyscy. A tutaj jest, okej. Okay. Jeszcze trzy zostały. Nie oddawaj, to no. Dawaj jamo. Pamiętam, że jak pierwszy raz tutaj grałem, to całkiem długo szukałem tych chargów. O, tutaj jest, okej. Okay. Kurde, tam się nie zapalił? Czekajcie. A, tak, tutaj się zapalił. I chyba tego szukałem. Czyli gdzieś tutaj ten ostatni powinien być gdzieś tutaj. ten ostatni jest e, tutaj można rzucać granatami jak tiktakami, a przynajmniej tak ja pamiętam kiedy sam przechodziłem e, na razie jeszcze nie mam żadnego granatu, to jest chyba problem Wrzucaniu granatami jak tiktakami. Kurde, i gdzie, gdzie jest jeszcze ta jedna? Usprawić, a, A, gdzieś, gdzieś tam pokazuje, tak? Ok. Czekaj, tak, tu jest jedna. Tutaj była jedna, czyli co gdzieś tutaj z tej strony. A, tutaj jest, ok. Ok, to jest wszystko.

chyba za dobry pomysł. Ciekawe jak oni tutaj wjechali tym Jeepem. Pań ciekawego, oglądam co nowego. No dzisiaj uncharted, a później będziemy strzelać, ale najpierw No podejrzane A widzieliście to! Pięknie, Uf. jak chwilka to trzeba zobaczyć, co się dzieje w Twoim świecie. jaka chwilka? Przecież ja myślałem, Mateusz, że do końca tutaj zostaniesz. A jeszcze jednego, dawaj tam. A widzieliście to. for of this frivolity, kid. come on, we got work to do. what does frivolity mean? what do you bet we follow the hose? we find the camp. you always follow the hose. just like in montreal, huh? you're never going to forget that, are you? Taki kabel, taką, rurę przeciągnęli po tym. Tylko okay. i think i see the camp up ahead. Coś mi się tu zepsuło, czekajcie. Uh, a, okej, okay, teraz już jest dobrze. W w well now, wait, wait Ale zakupi od 24 staci praca. 16 godzin zakupu. Douglas, hello, welcome and thank you for following. Uh, Nate musiał się nauczyć w tym więzieniu tylko sztuczek. Wiedentycy nie miał za dużo ciosów. To prawda, tam się w większości. Ale psychol Czechy, Austra, Niemcy. Żu zrzucić paczki i powrót. Będę o tobie myślał. Mateusz. Ale on tego, on powiedział, search Perimeter, ale nie powiedział, że mają przeszukać go tyralierom. No bez przesady. Pamiętaj, Mateusz, zawsze możesz to mnie napisać. Ja, ja ci odpowiem, co nie? Żeby, żebyś nie? Żebyś sobie nie myślał, że tak sam jesteś. To była tutaj jest bajka, to prawda. W każdej części. Patrzcie, tutaj po prostu jak sam fisher w Sinter Easy, easy. No, Mateusz, widzisz, o to chodzi, tak? Będziesz w życiu samotny, poczujesz, że musisz porozmawiać z kimś, miał problemy, pamiętaj, jako, jako teolog wysłucham twoich problemów, pomogę ci, doradzę, będę twoim coachem i twoim spowiednikiem. Kim chcesz? Zresztą nie na darmo mam na diakon. A co, a ten się nie chce ruszyć tutaj już? Nie patrz na mnie. Powiem ci jak masz życie jak chcesz. O!

jak Sully, grecy to polski to dar... do polski to darmo ha widzisz? E, właśnie gdzie ty masz ten numer z kątem na kąpie? E, Michał e, nie mam numeru z kątem. E, jak tam otworzysz e, jest tam na przykład jak otworzysz linki pod tym z tam są dwa linki e, dzięki stream, którym można stream labs, to jest tam wiem. PayPal i tak dalej e na kompa Shambala. O czekajcie Szambala. <laughs> to, go z Marco to Shambala. Chloe can you talk? No, no. Yeah, I'm here. In all this digging they've done, have they found any bodies, any remains at all? No, now that you mention it, nothing's Over 600 people were shipwrecked here, yet there's no bodies. Don't you find that a little odd? So where did they all go? Where would you go if a tsunami hit? To higher ground. Bingo. We head to that mountain. What do you bet we find Marco's pals? Chloe, can you meet up with us? Already on my way. Great. uh oh. Nate, you gotta get out of there. Eee, tak więc Michał, tam pamięt jak ten. Eee, trzeba zacząć nisko, by zebrać klientele, potem przy dobrych wiatrach można zwiększyć cenę. A w sumie to.